Siemanko mordeczki, jestem Bongiś w dzisiejszym odcinku. Pokażę wam fajny seed do przejścia gry, bo ja ogólnie speedrunnerem nie jestem, więc nie będę jakby na nim przechodził gry, ale pokażę wam, co i gdzie jest. Świat się tworzy i tutaj na tym seedzie można zrobić 3 minuty. Na początku idziecie sobie do tego kowala. Jeśli speedrunujecie, ale na razie się uczycie i chcecie to robić na set seedzie, no to polecam wam właśnie na tym zbieracie sobie łóżka. I właśnie tutaj jest ważne, aby na F5 patrzeć, w którym domku jest łóżko. Idziecie sobie do tego kowala i musicie to niszczyć. W sensie przez to przejść. Zrozumiecie to jakby w netherze. Bo na tym, żeby zrobić sobie kill off, a na tym tracicie najmniej czasu. Więc zbieracie sobie łóżka, tam macie dwa gwarantowane, więc biorę je sobie jeszcze dwa. I z tego domku ja już będę miał te łóżka. Jak umiecie, to robicie na 5. Jak nie umiecie, to nie robicie na 5. Ja nie będę i tak zabijał raczej smoka. Ja bym chciał tylko pokazać. Sobie te łóżka wszystkie do góry wywalacie. I po prostu lecicie. I tutaj łóżka nie trzeba robić. W sensie przeżyjecie za każdym razem na pół serca. Złoto jest potrzebne, zrozumiecie to też w netherze. Nie, nie ma nam nic.
I jeśli macie, musicie zebrać żelazo z wioski, ale jeśli jesteście ułomami, tak jak ja i go nie zabieracie, zbieracie sobie stąd. Ale ja radzę zebrać z wioski. Jezu, mi dzisiaj nic nie siada. Wziąłem chociaż wszystko, co miałem wziąć. Tak, wszystko, co miałem wziąć, to sobie tu skopujecie się do złota. Idziecie sobie tu i bichopujecie. Chociaż no, w tym momencie dokładnie. Jecie sobie złotą marchewkę, jeżeli... Kto wie, ten wie, dlaczego złota marchewka. Stąd nie musicie tak szczerze nic zbierać, możecie sobie brać jedynie to. No i ogólnie ja jestem ułomem. Dlatego mi to nie wyszło, ale... Dobra, bo chciałem robić tutaj speed bridge'a, ale jako iż dziś nic nie wychodzi, speed bridge'a też nie będę robił. A pewnie nawet nie doskoczyłbym. Idziesz sobie tu, teraz sobie. Teraz.
Jeden. I tak powinno wyglądać wasz ekwipunek. Nie no! Niszczycie sobie pochodnie. Nie no nie, proszę no. Po prostu sobie teraz czekacie. Także najlepiej, żeby... Nie no, ten smok mi perczuje po raz pierwszy raz w życiu. No i po prostu musicie go tam zabić. I w tym odcinku to już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i co, po prostu tamtego smoka trzeba zabić. No, po prostu trzeba go zabić. I jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Następnym razem, jak będziecie jakby szli, to jak tu będziecie... Nie, nie w tym. To jak będziecie tu, to zabierzcie to. I tak naprawdę chciałem tylko pokazać to, żeby odcinek miał 8 minut i więcej, i żebym więcej z niego zrobił. Cześć!